Śmierć Zofii Czerwińskiej to jedna z najsmutniejszych informacji ostatnich tygodni. Kochana przez tłumy i wiecznie uśmiechnięta aktorka zmarła w wieku 85 lat po operacji kręgosłupa, która miała podreperować jej zdrowie. Okazuje się, że gwiazda znana z takich seriali jak Alternatywy 4 czy 40-latek już w młodości borykała się z ogromnymi problemami medycznymi. To przez nie mogła mieć dzieci. Małżeństwa Zofii Czerwińskiej. Pochodząca z dość majętnej rodziny Zofia Czerwińska była dwukrotnie zamężna. Pierwszego ukochanego poznała w wieku 22 lat. Rozkochała go w sobie tak bardzo, że ten zostawił dla niej żonę i niespełna roczne dziecko. Po roku Leszek postąpił ze mną w podobny sposób, jak z pierwszą żoną. To był cios, którego nie zapomnę. Dopiero wtedy zdałam sobie sprawę, jak czuła się tamta kobieta. Nikomu nie życzę tego doświadczyć, mówiła aktorka w rozmowie z Dobrym Tygodniem. Dodała też, że porażkę związkową przeżyła bardzo mocno. Myślała nawet o odebraniu sobie życia skokiem pod pociąg na dworcu w Sopocie. Na szczęście zabrakło jej odwagi. Drugie małżeństwo Zofii Czerwińskiej także szybko się zakończyło. Żałuję rozpadu tego małżeństwa. Mój mąż był wspaniałym człowiekiem, świetnym partnerem na życie, opowiadała gwiazda. Niestety, para nie wytrzymała próby czasu, kiedy Paweł, drugi mąż Czerwińskiej, wyjechał do pracy za granicę. Te i kolejne nieformalne związki aktorki nie zaowocowały urodzeniem żadnego dziecka. Co się stało? Dlaczego Zofia Czerwińska nie miała dzieci? Aktorka filmowa i serialowa przez lat chciała mieć dziecko. Niestety pierwsza ciąża skończyła się tragicznie. Zaszłam w pierwszą ciążę, dwujajową. Była pozamaciczna. Wycięli mi oba jajowody, wyznała Czerwińska w jednym z wywiadów, wskazując, że medycyna w okolicach 1960 roku nie była rozwinięta tak jak dzisiaj. Dla lekarzy najważniejsze było ratowanie życia matki. Niestety, taki krok medyków zamknął pani Zofii możliwość kolejnych prób zostania mama.
Zmarła w środę gwiazda bardzo tego żałowała. Uśmiecham się, żartuję. To maska. Taki przybrałam sposób bycia. Ale w środku mnie, bardzo cierpię z tego powodu, że nie mam dzieci. Chciałam je mieć, ale nie mogłam, opowiadała dziennikarzom. Zofia Czerwińska otaczała się do końca życia zwierzętami, które kochała ponad życie. To właśnie pieski pomagały jej walczyć z samotnością. Pogrzeb aktorki odbędzie się 20 marca na Cmentarzu Północnym w Warszawie.